Siemanko, ja jestem Pani Marchewka, a to jest pierwszy odcinek na...
Pierwszy.
<coughs> To jest drugi odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy grać w grę o nazwie Symulator Dobrego Męża. I w sumie chyba już możemy zaczynać. Dobra, czekajcie chwilkę. Coś tutaj się ścięło nam. Troszeczkę. O, dobra, dobra, coś się odcina. I no, halo. Będzie lepszy obraz. Dobra, gramy. W takim razie wchodzimy do naszego pięknego domku. W ogóle jest wszystko kwadratowe jak w Minecrafcie. I coś możemy zrobić tutaj w tym pokoju? Nie wiem. Wow. Ściany się zanurzy. Nie umiem tym do końca sterować. Oho, oho. Wow. Dobra, trochę w tą. I może przy komputerku możemy pograć w jakieś gry, coś. O! Chyba płacimy rachunki. Okej. Okay. I teraz chyba możemy iść zrobić obiadek czy coś w tym stylu, tylko jakby tu przyjść, żeby jej nie przeszkodzić, bo pewnie ona nam da jakieś minusowe punkty, że my jej przychodzimy przez komputer. Aj, tam trudno. No, wiedziałam. Po prostu to było pewne. W ogóle tak naprawdę nie czepiajcie się, że gram w symulator dobrego męża, bo nie mogłam znaleźć symulatora dobrej żony. A chciałam. Dobra. To co za chwilę jej damy jedzenie chyba, co nie? Bo my sami nie będziemy jeść, tylko musimy oczywiście jej dać, bo ona nam wszystko zeżre. My nie możemy. Tak. I właśnie idziemy jej dać to jedzenie, jak w końcu wejdziemy do salonu. O matko kochana. Okej, o. O, jest. Dałam jej? Chyba dałam jej. Dobra. -1 punkt, bo co? Bo niedobre było. Ups, zbijałem chyba. Coś w tym stylu mniejszą. Mamy -4 punkty i żadnych plusowych, ale chwilę to się nadrobi. I jakoś może to jeszcze możemy coś w kuchni zrobić. Możemy umyć naczynia? Możemy umyć naczynia. Siurubury, siurubury. Myjemy naczynia. A w mikrofalówką nic nie możemy. No dobra, już mam 21 punktów plusowych, a teraz idziemy sobie podkurzać, jak ja to lubię. Ajajajaj. A! Wejdzie.
O, będzie plus 100. Odkurzamy w kuchni. Nie ma tak odkurzane w kuchni. A jeszcze, chcę jeszcze punktów. Nie chcę jej zagłuszać telewizora, chociaż w sumie czemu by nie. Hehe, zagłuszymy jej telewizor. Co z tego? Ło, już nam odjęło. Dobra, jeszcze tylko to musimy odnieść na miejsce, tak? Nie możemy stawić na środku salonu tego, tak przecież tak chamstwo jej. O! Ja chcę to odnieść, tylko ona mi daje punkty minusowe, no. Jak to zabrzmiało, jak my byliśmy w szkole. Ej, jeszcze. Okej, no dawaj, dawaj, musimy to odnieść. Już mamy, widzicie, ile mamy punktów? Genialne. No, już będzie? Dobra, będzie tego sprzątania. Dalej, co by tu jeszcze zrobić? O, śmiecie możemy wynieść, no dobrze. W sumie czemu by nie? Wszystko kwadratowe jest tutaj. Mhm. I... Hop. Okej. Możemy wziąć...
Wkurzyła się na nas, bo chcemy wyjechać.
Aha, chyba nie może... O, kosiarka, możemy sobie pokosić trawkę czy coś w tym stylu. Ten dźwięk, jak ja go kocham, po prostu. Uwielbiam. Naprawdę go nienawidzę, ale co z tego. Jeszcze punktów chcę. Ja chcę punktów. Link do tej gry, jak coś będziecie mieli w opisie. Możemy jakoś zapłacić, coś z tym zrobić? Chyba nie. Dobra, nieważne. Lecimy do domu dalej. Może coś jeszcze możemy zrobić. Ty, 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 ty. Dobra, czas iść na górę. Zwiedzić górę. Ty, ty, ty. O, kibelek. Kibelek. Dlaczego jest minus 10 punktów? Nie rozumiem. Czekajcie, ale za co? Że za podniesienie deski 10. What? Dobra, nieważne. Nie wnikamy w tą grę. To jest tylko gra. To jest tylko gra. Możemy się wykąpać.
O, możemy coś zrobić tutaj. O. Okej. Nieważne. Nie zwracajmy na to uwagi, chociaż mąż coś przecież się wkurzył. I... Okej, dlaczego... Kto normalny ma broń przy łóżku? Naprawdę? Nie wiem to. Nie wiem dokładnie, chyba jakiś psychopata. Nie mogę wejść. Mówiłam wam, że link do tej gry będzie w opisie, chyba wam mówiłam. Dobra, powiedzmy, że mówiłam. I co tutaj możemy robić z tym pistoletem? Co chyba się domyślacie, co możemy zrobić. To co, zrobić to, czy nie? Trudno. No to już? Myślałam, że o to chodzi. Myślałam, że mamy to zrobić. Dobra, ile ten odcinek trwa?
To nie wiem.
To by było już na tyle w tym odcinku. Nie spodziewałam się takiej grafiki, ale widzimy się w kolejnym odcinku.